Witam serdecznie Odyn z tej strony, moi drodzy. Kolejny odcinek i znowu jestem na Tamizie w Londynie. I w dzisiejszym dniu będę chciał poprawić taką miejscówkę, na której powychodziło mi dość dużo rzeczy. Z racji tego, że poprzednim razem doszedłem do tego miejsca i w zasadzie byłem tam chyba tylko godzinę. I wykrywaczem metali za bardzo tam nie popracowałem. Jestem bardzo ciekawy, co tam będzie. Także zapraszam serdecznie na film. Niestety jestem jeszcze trochę za wcześnie i będę musiał poczekać, zanim woda trochę spadnie, bo tam nie przejdę. A interesuje mnie tamto. Póki tam te statki fal nie narobią, już jest możliwość przejścia, a tam już jest dość mocno odsłonięte. Dobra, zdążę. Całe szczęście. Dolazłem na miejsce i zobaczmy, co się tu czai. Zacznę od tego, że sobie poczyszczę takie placki w różnych miejscach i zobaczę, czy w ogóle kolory wychodzą. Posłuchajmy. Same żelazo. Dobra, tutaj jakiś kolor. Coś tam chce przebić, ale nie może. Dobra, poczyszczę to i włączę się, jak coś wykopię. Taki urobek na razie. Dwa pi, jakaś łuska stara i jakieś kółko. I jak tak człowiek się przypatrzy tutaj tej ziemi, ani jednej pineski nie umiem wy, wyszukać. Te pineski to jest jednak bardzo dobry wyznacznik. No tu też nie ma żadnych tych kikutów, po których, na których kiedyś mo- mogłyby być jakieś pomosty. No nie ma tutaj tego. Dopiero się odsłonią. Odsłonią się tutaj. Tutaj się odsłonią.
Tam znalazłem miejsce, gdzie wychodzą już te gwoździe i fragmenty jakiegoś poszarpanego, poszarpanej miedzi, a tutaj gdzie to było, cholera jasna, gdzie to było? A tutaj jest. Guzik mi wyszedł taki. Na razie najlepsze znalezisko z dzisiaj. Guziczek. Jeszcze żadnej monety nie znalazłem, którą wypukało, ale już jest coraz lepiej. Pineski wpadają, gwózdki wpadają. Robi się ciekawie, coraz ciekawiej. No to akurat mi wypadło, ale mi się wydaje, że to jest kwestia czasu, zanim monetę tu jakąś zobaczę. No i mam tą miejscówkę. Właśnie są, są już igiełki. I, i bardzo dużo się tu dzieje. Ale to bardzo, bardzo dużo. Przed chwilą kilka gwózdków. O, o, byłoby. Dobra, ja się skupiam tutaj na poszukiwaniach. Mamy jakiś trybik. Co tu jeszcze widać ciekawego? Tu mam coś ala monetkę. Za chwilę do tego dojdę. Ale pełno, pełno rzeczy tu jest wypukanych. I tu zobaczcie. Jest chyba jakaś mała moneta. Albo chyba nie. Nie. A raczej moneta to to nie jest. Ale trochę popukanych rzeczy tu jest. To co mamy? O, kawałek gwózdka. Coś tu jeszcze jest? Tu też kawałek gwózdka. Same jakieś takie krą- krążkowate rzeczy. No nic. Na razie nic z dupy nie urwało. A może urwie. Kto wie. Takie coś tutaj wymyło. To jest wielki kawał butli. Ja nie przypominam sobie, żeby tu ostatnio to było, a ja tu parę dni temu byłem. Także takie rzeczy wypukało nawet. Koło tych słupeczków. Dokład, dokładnie koło tego. Proszę bardzo, jaka zdobiona w gwiazdki taka główka od, no właśnie, od, to może być od jakiegoś ciężarka? Kiwie. A teraz znowu taka. Zaraz przy tym znowu. Dwie takie małe dziąbki z jakimiś zdobieniami. Koło fajeczki mamy kuleczkę. Taka duża. Taka duża, duża. Ciekawe z czego.
Coraz częściej mam takie wrażenie, że jak Tamiza nie chce, żeby coś wyszło, to nie wyjdzie. I się człowiek bardziej stara gdzieś w tych miejscach, które, na których coś przez przypadek wyszło, tym gorzej. E, I jeszcze dałem cztery liter, bo sprawdziłem, o który jest odpływ, ale nie sprawdziłem, jaki on jest minimalny. I pamiętam, że jak tu byłem ostatni raz, to było jeden dwa, a dzisiaj jest jeden siedem. Więc to już jest maksimum, co tutaj zejdzie. E, no i idę po prostu na wędrówkę, bo no co tu dużo gadać, no to było niżej. To było pół metra. Jak pół metra wody zejdzie, to to jest jakieś dwa trzy metry tego dna się tutaj jeszcze pokazuje, a ta woda już stoi i już zaczyna wracać, także idę na przechadzkę. Mówię, idę na wędrówkę. I to jest właśnie to. Nie wykrywacz, na oko. Jest tu jakiś krążek. Jest tu jakiś krążek. E, Przyłączam się na drugą kamerę i go podejmujemy. <laughs> I kimże ty jesteś, krążku? Jakiś większy. Jakieś napisy fajne. O, będzie coś fajnego. Będzie coś fajnego. Kurde, wyczyszczę i wam go pokażę. Tchibi. Tchibi. No coś tutaj jest, ale tutaj jest korona. Widzicie u góry? Tutaj jest chyba V R napis albo V B. A z drugiej strony? A z drugiej strony są jakieś napisy i kiwiej jakaś tarcza? Kurde, nie wiem dokładnie. Mm, w brzydkim. Chyba tak jest tarcza. Kolejne piękne miejsce, żeby przycupnąć i popatrzeć. Co chwilę pineski. No i gdzie te monety? Gdzie te srebrne denary, ja się pytam. Bach na żywo. Tu kolejna pineska, tylko jakaś taka współczesna chyba. Ktoś tu przyniósł. <laughs> To jest współczesna pineska. Jakiejś dziążce spadło. Tu jest jakaś miedziuszka, gwózdek. No nic, patrzymy. W tą stronę to już nie ma co iść. Strasznie słabo opadła dzisiaj ta woda, okropnie. Muszę się tu załapać jeszcze na ten super odpływ. Dwa razy w roku chyba jest. Wiem, że bardzo mocne odpływy są co dwa tygodnie. I to tak samo jak ta woda przypływa i odpływa, to tak samo te, ten cykl jest taki, że y, mocniej napływa i mocniej odpływa na przestrzeni tygodnia. I takie same są cykle jeszcze na przestrzeni chyba miesięcy i dwa razy w roku. Jakoś tak. I wtedy są te super odpływy. I wtedy, no tak jak dzisiaj jest na przykład jeden przecinek siedem metra jeszcze wody, tak przy tych super odpływach, e, no ja największy odpływ jaki widziałem, to było minus pół metra. E, tylko że się nie załapałem na niego. Jak to byłem w grudniu. Chyba tak.
Jest i port, na którym te dwie monety mi wyszły. I nie widać ani trochę, żebym ja tu cokolwiek robił. Tamiza uporządkowała teren, wszystko wygląda tak samo. Z tego co pamiętam, tutaj to wszystko było zryte. Tutaj to było zryte. A teraz jest pięknie uprzątnięte. Idziemy tam dalej. W ogóle auto tam jest. Pierwszy raz widzę auto na Tamizie. Land Rover. W sam raz dla sapera, żeby tu pojeździć. Tu w tym miejscu jak pięknie wymywa. Jeszcze tu nie byłem, ale zarąbiście wymywa. Można by było tu kiedyś przyjść, popatrzeć. Pewnie poziom tego dziadostwa był do, do tych palików, ale przez tyle czasu wymyło to. Tu to wygląda w ogóle jak lód, jak kra. No, idę dalej zobaczyć. Ciekawe, czy zauważycie to na, na ten, na kamerze. Czy tego nie zauważycie, ale uśmiecha się jabłuszko. Ciekawe, czy całe. Widzę, że wgięty. Nie, nie cały, niekompletny. iPhone X! Da się ładować jeszcze? Da się. Głośnik, magnes. <laughs> Nawet tu widać, jakie jest dziadostwo na Tamizie. Tu jest magnes i tyle tego pyłu. Ciekawe, czy to jest jakiś magnetyt, coś innego, jakieś piłki żelaza, czy co. Potential murder, murder weapon, tak to się nazywa? Koniec. Dalej się pójść nie da. Ale szukam dalej, tylko że idę już z powrotem. Widzimy się na podsumowaniu. No i zapraszam Was na podsumowanie, tylko że to podsumowanie będzie jakieś takie, no nie trzymało się będzie kupy, bo pomieszałem fanty, po prostu pomieszałem fanty. I mam tu z kilkudziesięciu, z kilku różnych wypadów, z kilku różnych miejsc. Nawet tu jeszcze z Polski widzę są jakieś, jakieś pieniążki pomieszane z angielskimi pieniążkami. No, będę musiał się postarać, żeby to posegregować ładnie. Jakieś bransoletki, jakieś te. Po tym wszystkim wam przelecę. To są z jakichś starszych wypadów po prostu rzeczy. To jest z Wandsworth. Mhm, zdecydowanie. E, na poprzednim filmie zapomniałem w ogóle pokazać wam fajek wyczyszczonych już. Ja fajek nie znajduję praktycznie w ogóle na Tamizie. Jak znajduję, to takie potrzaskane. E, calaka mi się nigdy takiego nie udało chyba znaleźć. Tutaj jedynie taka fajka, tutaj dość zdobiona ładnie, ale no z takim krótkim tym ustnikiem. A tu mi się udało znaleźć taką, no to już jest długa fajka. To już jest naprawdę długa fajka i to jest ta starsza fajka. Także jeżeli chodzi o fajki, to naprawdę nie wiem, czemu zapomniałem to w poprzednim odcinku wam pokazać. A tak to zrobimy szybki przelot po tych wszystkich przedmiotach, bo to cieszy oko. Oczywiście te najfajniejsze przedmioty, które znalazłem i tak dalej, to mam e, spisane i mam je w tych ładnych, wiecie jak to się nazywa, w tych ładnych mm, takich holderach. Tu mi się wydaje, że to jest stąd. Ta, pełno gwózdków. Pełno gwózdków to jest to, ale też z, z jednego z poprzedniego wypadów ta biżuteria po tym złodziejach. I tutaj są chyba te monetki współczesne i pełno gwózdków z tego wypadu, tak mi się wydaje. Tu są jakieś polskie monety, tu są angielskie rzeczy, tu też angielskie. No ale dobra, koniec końców to na tym wypadzie udało się znaleźć najfajniejszą to tą jedną monetę, którą widzieliście pod sam koniec praktycznie. Nic więcej fajnego się nie udało znaleźć. I jeszcze gdzieś te dwa dziabążki, które mam na sto procent gdzieś tu. Może się uda to wyhaczyć, czekajcie. Nie, wątpię. Nie będę teraz tego robił, bo to jest bez sensu. Nie, tym bardziej, że to było tutaj. E, dobra, tak wygląda podsumowanie. E, wypad, wypad dość kruchy. Jedna moneta fajna. No ale przynajmniej macie obraz tego, jak to wygląda w takim chaosie. E, mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Jeżeli tak, to możecie się odwdzięczyć i zostawić jakieś pierdółki. E, a z mojej strony to wszystko, także trzymajcie się do następnego odcinka. Odcinku. Cześć.